Tak. <laughs>
<laughs> No to kurwa zacząłeś nieźle. Kurde, jakiś dziwny głos, Better. Dobra, ogólnie gramy w D B D.
Kot.
<laughs> Jak widać, kurwa. No, mamy, tutaj jest mój kolega, Dulik, nazywa się Jacob. Noob, jak widzicie, dwudziesty level, ja tutaj piąta ranga.
Dobra, weź się pierdol na Twice Barabaszu.
<laughs> Bo ogólnie, wiecie, Jacob jest nowy w tym świecie. W ogóle widzicie, czterdziesty szósty level, to nie patrzcie na to. Ranga się liczy. Ranga. <laughs> No, ale ogólnie, no, teraz przechodzimy do pierwszego kroku. No dobra, kurwa, teraz się chwali prestiżem. Prestiż, kurwa, pięćdziesiąty level. No, a to celowo ja jestem niby burżujem, tak? No, patrzcie na niego. O, tu ma pierwszy level i prestiż.
Kolejna z prestiżem. <laughs>
Ja mam tylko, ja mam prestiż i to na mordulcu, tylko jednym w dodatku. <laughs> Dobra.
Hmm, Ciekawe dlaczego. A na którym ty masz?
O ile zako...
Na tym.
Na Leatherface'ie.
U. Hello. Kurwa, czekaj.
Poczekaj, poczekaj, to się...
Hello. Yeah.
Gly, chyfy, gly, chyfy.
Take, take. Kurwa, Kate przez C się pisze. C, A, K, E.
Takie, takie. Może kuki. Widzicie, English tutaj jest taki poziom. Taki poziom English.
Take, kakę.
Takie, takie, kakę, dobra.
<laughs> Bukake.
Jezus Maria, i jakby... I z, gdybym ja jeszcze zarabiał na tych odcinkach i byłoby demonetyzacja. <laughs> Bukakę, kurwa.
<clears throat>
Dobra. <laughs>
Widzicie? Bo on jest niedoświadczony. Takie rzeczy się wycina.
Nie będzie mi się chciało wycinać.
Jak wejdziecie w mój profil na Steamie, to będzie tam link <laughs> do mojego kanału, na którym chuja, chuja jest, ale coś jest.
I to, i to, i to, i to, i to jest promo, kurde.
Dobra. Kurwa. Dzika.
Nie będzie memento, nie będzie.
Trzy ciasta!
Wziął, wziął jeden, namówiłeś.
To chyba mordulec. To mamy, uwaga, trzysta piętnaście... A bo to jest pięciolecie!
Ty. Tak, dlatego jest to wszystko. No, ale ładnie to zrobili, muszę przyznać.
Ja nawet nie ogarnąłem, że takie coś jest. Ładne to jest. Cieszę się, że mogę być częścią tej...
Mówisz o tej pani na zdjęciu?
Ja mam tam kurwa czaszkę jebaną.
Kurde, a ja mam taką panią. Takim dziwnym cyckiem. Albo to jest człowiek.
Aha.
To jest człowiek.
Dwie słuchawki? Na dwie słuchawki czy na jedną słuchawkę?
Jak chcesz. <laughs> Kurwa. Jak chcesz.
Właśnie, właśnie nie wiem. O, ja teraz mam tą, tą, tą mędą, tą mędę grubą, co taką ma szeroką dupę.
Jezus Maria. Mówisz o Klaudetce.
Klaude- Nie, Klaudetka to jest płaskodupie level hard.
<laughs> Jezus Maria. Ej, co mi mówisz o mojej pannie, patrz. Ja gram, Klaudetka to jest stealth. Stealth um, level pięćset.
Walisz konia do Klaudetki, to nie moja wina.
O, moja ulubiona mapa, <laughs> której nie znam. Co to jest?
O, wszyscy razem się zrespiliśmy.
Gówno prawda, jestem sam. O i zablokowa...
Hello?
Silnik jest zablokowany od razu.
Laga?
Nie. Silnik zablokowany. Silnika mi zablokowała.
No mi też.
Co za cud... O mój Boże, co to było?
E, ten, ten, ten śmieciak.
Zjawa?
Deathslinger. Nie, Deathslinger.
A, defy. Kurde, bo ja słyszę takie... Nie, dobra, faktycznie są, to są strzały.
No to już wie.
Dobra. Jej, naszego... Robimy silniczek! Szybko go dorwało.
O kurwa. Chłop już leży.
Jeszcze gdzie on jeszcze leży? O, tam jest.
Ja sobie niszczę totemik.
Kurwa, już farmi punkty, a ja robię silnik.
Dobrze, dobrze, rób, rób, rób.
Hmm. Praca nie hańbi.
Idę go chyba uratować.
No dobrze, bo on chyba idzie do mnie. Zwaliłem silnik, idzie do mnie na pewno.
Dobra, let's go.
Idzie za mnie, idzie do mnie.
He, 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 hello, tem. A, dobra, lewym klikiem się ściągał.
Teraz zrobi, zobaczycie Nubik, Nubik Gaming. A nie, poszedł do was.
No kurwa, stój pierdolona mendo.
<laughs> Poszedł do was. Poszedł do was. Nie lubi was. Nie chcę nic mówić, ale on was nie lubi.
Jestem w dupie.
No, jest to prawdopodobne. Nie, spudłował. Nie, nie spudłował.
Nie trafił.
Dobry strzelec.
Nie ma, ktoś tu kręci gena.
I ja tu kręcę gena i przejmę, przejmę go od ciebie. Przejąłem. Nie, idzie dalej do ciebie. Ale go spowolniłem, więc się ciesz. To jest, pamiętajcie, tak robią teammatesi.
O ty szma, to znowu przez pierdolone okno.
To jest dobry strzelec, on jeszcze ani jeden silnika nie zrobiliśmy, ale już dwóch powiesił. To się kończy, to się, to się, to się może źle skończyć.
O, będę wisiał na, ślo na środku pola, jej.
Pole, pole, łyse pole, pole.
Łyse pole.
Ale mam już plan.
Mam już plan.
Kurde, oni obok mnie robią silnik. Nikt ci nie pójdzie uratować.
No nie tak obok ciebie.
Nie obok mnie, kurde, co za ścianą.
I cemi. O, zrobili gena.
No, zrobili gena.
Ja jestem przy tym, co ty robisz. Idą do tego gena naprawionego.
Spoko, bo ja idę do ciebie. Gościu się patrzy idealnie na mnie.
Chłop się w szafie. A nie, nie skampił się w szafie, a dostał hita. Pie- Jedną paletę na ryj.
Pole, pole.
Będzie chłop szybszy niestety.
Kurwa macie, idę i tak ci pomóc wyleczyć. Bo altruistą jestem. Szybko, leconko, leconko! Cyk, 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 cyk. Pyk, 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 pyk. Ty chamie, lecz ją. Ty jesteś ją? Nie, ty jesteś...
Go.
Go, dobra, jesteś facetem. Taki, masz taki kobiecy wygląd troszeczkę.
A ja jestem głupi, bo ja Dead Harda miałem.
Goni tamtego, nieważne. Chwilę wystrzeli we mnie i się okaże, że jednak nie. To jest, to jest tak pusta mapa.
O, leży.
No, robimy silniczek, robimy silniczek, robimy mu generaż.
Siuru, siuru.
Co tam, co, co, co z tego, że każdy już wisiał po razie? <laughs> Oprócz mnie.
Oprócz ciebie.
On idzie do nas. I to prosto do nas. Już jebany celuje. Już jebany celuje. Idzie za tobą. Więc sorry, chłopie.
No, dostałem hita.
No, widzimy. Ty biedny jesteś. Piu, piu.
Bez kurwa. To nie po, to, po, to było w ścianę trafione. A, bo ja tutaj nie mam Defensive Strike'a, okej. No to szybko se zawisnę.
A to by, a to by się przydało teraz, co nie?
Jezu, a tutaj są skill checki jeszcze.
No, będzie...
Zamiast spacji.
On idzie do nas. On idzie prosto do nas. Mam przesrane. Chuj.
Dobra, jest cyk pierwszy.
Tuneluje, suka. On tuneluje, ta suka. Ta suka tuneluje. Chuj tuneluje.
Pas leczonko z apteczki. Zjebałem skill checka.
Budował. Kurde, złapał. Nie możesz mnie robić takich rzeczy przez okno!
Jest.
To jest super!
No, no widzisz, może.
O! Strzelił mnie przez okno.
Content kręcony. O, gen będzie kręcony, a nie content, sorry.
Kręcony. Kręćcie gena, bo on mnie goni.
No właśnie mówię, że gen będzie kręcony, a nie content. Bo on zjebał skill checka.
Dobra, jebno mnie. Myślałem, że tu nie ma przejścia. To oszuście jeden. Poręćcie gena. Kręćcie, bo ja już... Idzie do was. <laughs> Idzie do was. Macie radę, panowie. Wybrał zły, dobrego haka. I skręcił do waszą stronę. Skręcił w waszą stronę. Idzie wam jebnąć.
Kolega mnie uratuje chyba. O nie, no bije tego Billa.
A, jak nie będzie biegł w moją stronę. Jebany debil.
Nie, on biegnie w moją stronę. Nie ratuj mnie, nie rób tego. Don't do, don't do that. Ja sobie powiszę. Ty nie zobaczył go, widzi go. Dobra, on nie żyje, on nie żyje. On żyje. Jaki on jest mistrz selfa! Bill mistrz selfa.
Niszczy paletę.
O kurwa.
On ma zegarek, spokojnie.
Idzie.
Idzie po was, idzie.
Będzie tunelował, suka. Ma zegarek? Super.
Ma.
Zajebiście, bo mi się skończył.
I ty gen.
Rób gena, bo...
O.
Wszyscy wisieli po razie. No jest źle.
No nie, ja dwa razy. Ja pier...
Dobra. Podniosłem coś, nie wiem co podniosłem, ale... Jestem przy kruku. I jestem w rogu. I będę się leczył. Uhu, leczonko. Róbcie te, te geny.
Nie, bo on na tym samym haku powiesił chłopa co ciebie.
To jest źle. Się ona poszła go uratować, ta Klaudecka. Aha, uratowani. Wszyscy się ratują. Ale to coraz źle gorzej wygląda.
Podszedł od tego gena.
Poszedł. Idź stąd. Cip, cip. <laughs> Dobra, ja się wyleczę i jest lepiej. Ja się czuję teraz lepiej ogólnie. Nie boli mnie już brzuszek, ale kogoś innego zabolał brzuszek. Ty się nie daj złapać, bo ty umierasz. Dodali baloniki do haków, co nie, do genów.
Na tym samym haku.
Dlatego ja kręcę gen daleko, daleko. On chroni, on kampi tam. No kampi, kampi, goni się z Billem dookoła.
Kampi?
No nie zdjął. Nie, no drugi wisi. Dulik, musisz to ratować. Ratuj ich. On cię widzi. Ratuj sytuację, ja ci radzę. Po prostu ratuj sytuację.
Co zrobiłem?
No i kolega nie żyje. On się tam wraca.
Tu?
Bill nie żyje, a to był taki dobry chłop, ratował wszystkich, kurde.
Ja pier...
Uuu, kolejna babka nie żyje. Nas pościąga po kolei.
Ile masz gena?
No ja kończę gena, co nie?
To kończ.
No ja sobie skończę gena, on przyjdzie po mnie. No idzie w twoją stronę, nie, idzie w twoją stronę. Ale za chwilę chyba zmieni zdanie. Nie wiem, gdzie poszedł chłop.
Twoją. Poszedł w twoją. Jest na polu. Ajajaj.
Ja robię kolejnego gena. O, widzi mnie.
Dobra. I have a plan. Nie będę kręcił gena może. Tylko poszukam hacza.
To ja kręcę gena. Kręcenie gena.
Chyba wiem którego.
Mam we krwi. Ty kręć innego gena, powinieneś być od siebie daleko.
Wiem, że hacz jest gdzieś na polu.
Może być wszędzie, on się respi losowo. Cześć. Co to w ogóle znaczy? A, on zbiera te kolony. Jest u mnie. Poszedł ode mnie. Patrzy się cały czas w tą stronę.
Jest przy mnie? Dobra, jestem w dupie.
Znalazł się.
Dlaczego? A, mogę Dead Harda ogólnie użyć.
To ja skończę przynajmniej silnik. Kręcu, kręcu silniku. On ci nie trafia, to jest...
To szukaj... s- Trafił. Szukaj se tego.
Patrzę.
Hacza.
On cię może nie podnieść.
Zostawił mnie.
O.
Nie, podnosi, podnosi. Szukaj hacza. Olej, olej gena.
Kurde, to są punkty! Myk.
W dupie z punktami.
Będzie myślał, że jestem gdzieś tu.
Teraz... No i mnie powiesił, niestety.
Szuku haczem.
E, w domku nie ma. W blaszaku.
On się patrzy idealnie na mnie. Co ja mu ci...
Może ma barbę.
Nie, nie ma barwy, bo mi poszedłby od razu w moją stronę.
On mnie po prostu mógł widzieć.
No, unlucky game.
Unlucky game, I agree. No on coś tam zbiera, kurwa.
Ale sto dziewięć tysięcy zrobiłem.
Oj.
siedemdziesiąt tysięcy w, w tym meczu zrobiłem.
Uuu, ucieczka! <laughs> To jest, to jest content. <laughs> Przeżyłem jako jedyny.
Tak, on. Patrz, ten zabójca wziął to.
I uwaga. G G, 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 G,
<coughs> Ten Noed.
Miał.
Barbę.
Jak barba, uuu.
Noed, Barbę, niechlujny.
O, i punkcik do rangi. Mua. I punkcik do rangi, dokładnie.
Ja też zostałem. Dobra, dawaj one more.
A dobra, dobra, one more, ale to, to koniec na dzisiejszy odcinek. To jest na dzisiejszy odcinek koniec. To jest... One more to zagramy, ale nie na odcinku. Ta gra jest zbyt stresująca. Dobra, to bye.
Już